Do hymnu państwowego.
Ojczyźnie dom zbudujemy, niosąc przez pokolenia zew. Nasz Janie z Czarnolasu, Twa sława żyje pośród nas. Twą polskość czcimy przez pokolenia, zostań po wsze czasy w nas. Nasz Janie z Czarnolasu, Twa sława żyje pośród nas. Twą polskość czcimy przez pokolenia, zostań po wsze czasy w nas.
Witam pana dyrektora Pawła Łuczyńskiego, panią wicedyrektor Kamilę Chyczewską-Cyburę i przedstawiciela rodziców. Szczególnie serdecznie witam was, mali kandydaci na uczniów. Jesteśmy wszyscy, więc możemy zaczynać.
Drodzy mali przyjaciele, od 1 września tworzycie wraz z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien solidnie wypełnić. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim pilna nauka. Do niej wdrożą Was nauczyciele i rodzice. My, starsi koledzy, podamy Wam pomocną dłoń. Korzystajcie z naszych rad i pomocy. Mała koleżanko, mały kolego, pamiętajcie, jesteśmy Waszymi starszymi siostrami i braćmi, którzy służyć Wam będą, gdy szkolne życie okaże się trudne. Uśmiechnijcie się, bo w szkole jest radośnie. Cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina. Życzymy Wam sukcesu w nauce i wzorowego zachowania na pierwszym szkolnym święcie.
Jak najęty ciągle dzwoni, dzwonek szkolny rozbrzmiany, punktualnie co dzień woła. Przerwa lekcja, dzieci szkoła. Pierwsza klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała. Znamy szkołę doskonale, nie jest taka groźna wcale, pełne śmiechu korytarze i tornistry pełne marzeń. Pierwsza klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała.
Już przedszkole pożegnałam, tam zostały dzieci małe, a ja przecież jestem siedmiolatkiem. Mam tornister, książki nowe, świeże od nauki głowę.
Dziś spojrzałem w lustro rano. Czy wyglądam wciąż tak samo? Może widać, że już urosłem. Oto szkoła nas zaprasza, nowa pani, nowa klasa. Takie chwile w życiu są doniosłe.
Siadam w sali z pierwszakami, dziewczętami, chłopakami.
Uśmiechniętych twarzy wokół wiele, wkrótce poznam ich imiona i zapewne się przekonam, kochani przyjaciele.
Razem będziemy się uczyć, czasem błądzić, czasem kluczyć. Lecz do wiedzy odnajdziemy drogę. Pilną pracę nad czytaniem i pisaniem wraz z innymi dziś obiecać mogę.
Szkoła to poważna sprawa, ale bywa też zabawa. Kino, bal, wycieczka, oj wesoło, ale najpierw jednak do nauki, więc trzymajcie za mnie kciuki. Witaj, pierwszoklaso, witaj, szkoło.
Hej, radością oczy błyszczą i szczęśliwe mamy miny, bo z przedszkola do szkoły przychodzimy.
Mamy plecak, w nim zeszyty, książki, piórnik, kredki, farby. Jakie książki? Sprawdźcie sami. I do tego worek nowy, godnie wkroczę do mej szkoły.
Jestem uczniem pierwszej klasy i tornister wielki mam, pełen książek i zeszytów, zaraz go na ławkę dam.
Jestem uczniem pierwszej klasy, piękny piórnik także mam, a w nim kredki i pisaki, zaraz go na ławkę dam.
Jestem uczniem pierwszej klasy, teczkę do plastyki mam, pełną bloków, farb i buły, zaraz ją na ławkę dam. Jestem uczniem pierwszej klasy, strój do ćwiczeń także mam, trampki, bluzkę i spodenki, zaraz go na ławkę dam.
Gdzie jest ławka? Woła pani. Cóż to za przedziwny stos? To nie stos, lecz moje rzeczy. Taki już pierwszaka los.
Koleżanki i koledzy, teraz zadamy trudne pytanie. Wy odpowiecie nam bez wahania. W piórniku cicho siedzi, nie ma ręki ani nóżki. Ołówkowe ściera dróżki.
Gumka!
Po tablicy biega, robi białe znaki. Znają każdy uczeń, czy wiesz, kto to taki?
Kreda!
Kolorowe tańcóweczki tańczą po papierze, ostre główki mają, jak się nazywają?
Kredki!
Wisi w klasie na ścianie, piszesz na niej zadanie.
Tablica! Dumą swojej szkoły być, ze wszystkimi pierwszakami ślubujemy dziś. Uczniem być to ważna sprawa i otwierać wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznać.
My chodzimy do pierwszej klasy, recytujemy
Głośno wiersze, poznajemy nowe literki, wiemy, że 2 i 2 to 4.
Bardzo poważne mamy miny, lepiąc ludziki z plasteliny i śpiewać umiemy piosenkę wesołą o tym, jak bezpiecznie dotrzeć do szkoły.
Ulica to nie plac zabaw, nawet na paskach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
I się tutaj kształcić będziemy.
Każdy z nas dobrze wie, że nadszedł czas, by uczyć się.
Czy teraz już ślubować z honorem możemy? Jak być dobrymi uczniami, już doskonale wiemy.
Przygotowani. Prosimy przyjąć ich w szeregi uczniów naszej szkoły. Kto ty jesteś?
Polak mały!
Jaki znak twój?
Orzeł biały!
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi!
W jakim kraju?
Polskiej ziemi!
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną!
Czym zdobyta?
Krwią i blizną!
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze!
A w co wierzysz?
Polskę wierzę!
Do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Ja, młodszy uczeń Publicznej Szkoły Podstawowej nr 15 imieniem Jana Kochanowskiego w Wałbrzychu, ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Będę się uczył w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy dorosnę. Będę starał się być dobrym kolegą, swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu.
Pasujecie na ucznia. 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 Dziękuję.
Sztandar Publicznej Szkoły Podstawowej nr 15 imienia Jana Kochanowskiego w Wałbrzychu wyprowadzić.
Przygotowany.
I tak przepięknie przygotowany. Powiem szczerze, siedząc tam razem z panią wicedyrektor, szeptaliśmy i staraliśmy się to robić cicho, mówiąc, jak pięknie się dzisiaj prezentujecie. Słuchajcie, dzisiaj ten dzień jest dniem szczególnym. To dzień, w którym zostaliście pasowani. Ten zwyczaj pasowania to nie jest związany tylko i wyłącznie ze szkołą, bo już w IX wieku rycerze, a w zasadzie odważni najpierw mężczyźni, byli przez króla właśnie pasowani na rycerzy. Od tego momentu mieli przywileje, ale też i mnóstwo obowiązków właśnie reprezentowania króla i swojej ojczyzny, tak jak wy dzisiaj po pasowaniu będzie, mam nadzieję, jestem o tym przekonany, pięknie reprezentowali szkołę numer 15, siebie i będziecie też nawzajem sobie pomagali. To dzień taki, w którym zawsze spotykamy się z rodzicami w większej społeczności. Dzisiaj niestety z powodu choroby, która ciągle jest obecna wokół nas, możemy się spotkać w bardzo wąskim gronie. Jest tylko przedstawiciel rodziców, który robi wam zdjęcia i pewnie potem pięknie będziecie mogli się na tych zdjęciach odnaleźć. Ja mam do was olbrzymią prośbę, tak na koniec jeszcze, żebyście pamiętali o tym, żeby żyć pięknie, radośnie, to trzeba być zdrowym. Żeby być zdrowym, to trzeba przestrzegać przepisów, które są w tej chwili nałożone na nas wszystkich tutaj, a wy już, tak jak ci waleczni rycerze, będziecie też o tym na pewno pamiętali. Więc pamiętajcie, że w częściach tych wspólnych, w których jesteśmy, musimy nosić maseczki, to dla naszego bezpieczeństwa. Pamiętajcie o tym, żeby często myć ręce. Wtedy na pewno będziemy mogli w tej szkole być długo, nie pójdziemy na żadne nauczanie domowe, zdalne, będziemy mogli się cieszyć właśnie tym, że codziennie spotykamy się z kolegami, koleżankami, jesteśmy na lekcjach, przeżywamy bardzo fajne przygody, bo przecież nauka to też przygoda, bo poznajemy otaczający nas świat. Bardzo serdecznie Wam gratuluję tego pięknego występu. Bardzo serdecznie dziękuję Pani za przygotowanie. A na dowód dzisiejszego dnia, oprócz pasowania, za chwilę wręczę Wam Wasz pierwszy dokument, taki państwowy, urzędowy. Jest to szkolna legitymacja. Na tej szkolnej legitymacji oprócz Waszego zdjęcia jest Wasze imię i nazwisko, które poświadcza, że jesteście uczniami właśnie tej szkoły. Ta legitymacja daje Wam również pewne uprawnienia. Jesteście po pasowaniu, jesteście już uczniami szkoły, więc ta legitymacja pozwala Wam na przykład pójść do kina i skorzystać ze zniżkowego biletu, albo pójść na przykład na basen. Do czego Was bardzo, bardzo zachęcam, żebyście uczyli się, rozwijali i też spędzali aktywnie mile czas. Jest tutaj. Bardzo proszę, bo wszystkiego dobrego.
Tak, kroczek do przodu.
Zróbcie dobrze. Antek, Nowik.
Antek, Antoś, gdzie jesteś?
Antoś Nowik.
Jesteś tam. Antku, gratuluję.
Mila.
Mila, gdzie jest Mila? O, jest pięknie tutaj. Pięknie się prezentowałaś, występując. Wszyscy pięknie się prezentują.
Jagoda.
Jagódka, jakie piękne imię. Jagódka, tak, ty? Jagódko, gratuluję. Bardzo proszę.
Ola.
Ola, już
Karol Pruszkowski.
Karol jest tutaj też. W pięknym garniturze, ślicznie wygląda.
Ze swoim już Antek.
Antoś jest tutaj też. Marynarka fantastycznie dogadany krawat. Gratulacje.
Zosia Dalej.
Zosiu, wszystkiego dobrego, gratuluję serdecznie.
Mikołaj.
Mikołaj, chyba tam, tak nieśmiało wyglądasz. Wszystkiego dobrego, gratuluję Ci serdecznie.
Zróbcie kroczek do przodu. Maja.
Majka, Maja jest tu. Maju, gratuluję Ci serdecznie. Bardzo proszę.
Hania Datka.
Aniu, gdzie jesteś? Tutaj. Ani, gratulacje. Wszystkiego dobrego.
Leon.
Leoś. Leon, gratuluję Ci serdecznie. Bardzo proszę.
Kacper.
Kacper. Już podchodzę, Kacper. Gratulacje, wszystkiego dobrego.
Hania Kalinowska.
Hania, gdzie jest Hania? O, z pięknym tulipanem. Haniu, gratuluję Ci serdecznie. Bardzo proszę.
Krzyś.
Krzysiu, gratulacje.
Zosia.
Zosia jest tutaj. Zosiu, gratuluję, bardzo proszę.
Karol Dolniak.
Karol. Karol, gratuluję, bardzo proszę.
Lara. Lara.
Lara. Oj, jakie piękne imię. I rzadko spotykane. Gratuluję Ci.
Miłosz.
Miłosz jest tutaj z nami. Miłosz, gratulacje, bardzo proszę.
I Karol Ginczarowski.
Karol, jeszcze jeden Karol. Brawo, Karol. Gratuluję Ci serdecznie. Bardzo proszę. Kochani, to jest dokument wręczony przeze mnie, ale wiem też, że macie przygotowane okolicznościowe dyplomy i za chwilę, może zdradziłem, może <laughs> nie powinienem tak wyprzedzać, więc jeszcze otrzymacie takie od pani.
Nie, nie. Wiedzą. Tak, już ode mnie w klasie, tak?
A ja chciałbym Was w tej chwili jeszcze tak na koniec zaprosić razem z panią dyrektor do wspólnego zdjęcia. Mogę prosić?
O, to chodźcie wszyscy.
Chodźcie proszę, stańcie tak przodem, tam do dziewczynki z przodu, ja z tyłu.
Dziewczynki może do przodu staną, tak? Wyższe osoby te.